Zaczynamy kolejny UT Champions EA FC 25. Jako zmiany jest ten Leo, jest Kaka, jest Rüdiger, jest ten Izak i ten Aloe, ja nie wiem, czy był wcześniej, czy nie, już nie pamiętam. No i wyścig z czasem, oby było szybko.
O ty kurwo!
Nie no, wiesz co. Aha, więc tak działają incisive pasy? No i 2-1. Nie ma. Ja pierdolę, ten Cwel dostaje bramki. I 3-2. I oczywiście, kurwa, Cwel dostanie bramkę, nie? Jest! 5-3. Dobra, ligę tak już przegrałeś. Ja pierdolę, co to był za strzał? Wiedziałem, że wybiegniesz tym Courtois. I 2. Olise. Wykupił Polisę. I 3. Kaka. Ja pierdolę. I musi być oczywiście taka bramka. Jest. 1-1.
Los servicios médicos.
Aha! Aha! Dwóch na drodze. Ja pierdolę. To już i tak była przegrana. I pyk, po tapinie. I dziękuję, Rage Quit. Leci piąty mecz. Ale wy nic innego nie potraficie, cwele jebane. Ten jeszcze się cieszy. Dobra, cwelu, spierdalaj. Nie zamierzam się męczyć z jakimś gównem. Jest, kaka! I Leo! Na dwa. Ja pierdolę, ten cwel będzie jeszcze próbował odrabiać. I 3-1. Rafael Leao. I 4-1. Rafael, Rafael Leao! Jedna zmiana. Carvajal wchodzi za Olise. Kurwa, strzelił. Kurwa. Dobra. Exit. Co? Nie ma spalonego? Ja pierdolę, nie ma spalonego.
Ja pierdolę. Najlepsze jest to, że ten typ to jest jakiś lamus. I oczywiście spalony. Jest Mbappe. No i 2-2. Mówiłem, że to lamus jest. I 3-2. Leao pokazał, jak się strzela. Prosto w okno. Nie wierzę.
O ty kurwo!
I masz za swoje. Taką kopaninę. Nie. Czy ten cfel musiał tam tak stać? No bez jaj, kurwa. Kurwa, dogrywka z tym cfelem, no nie wierzę w to. Już naprawdę, jak już masz wygrać, to strzeli mi w 90. No i już wolę to. Naprawdę, już wolę to, niż grać z tym cfelem dogrywkę. Nie powinien dostać nawet zwycięstwa. Nie wierzę, Mbappe. Ja pierdolę, zajebiście. Jeszcze cfel się cieszy. Jest 1-1. Mbappe! 2-1. Ja pierdolę. Te cfelu. Ja ci jeszcze dwie bramki mogę wjebać.
I teraz ja się pocieszę. I Carvajal! 4-2. I 5-2. I Mbappé dał! 6-2. I koniec meczu. 6-2 z tym cfelem. To nie chciał wyjść.
A tutti gli spettatori presenti oggi sulle tribune. Facciamo il posto per l'ingresso in campo delle due squadre. Ecco la formazione titolare
Cfelu, kurwa, weź to pomiń, bo czasu nie ma.
Pepe Reina.
Ja pierdolę, składy będą oglądać na 40 minut przed końcem Champions. No i Leao. Bramkarz zamrok bez ruchu. Ja pierdolę, no co to ma być? Już dawno piłkę stracił. Cfel jebany. I 2-1. Leao style. I Leao na 3-1. Oddajesz się? I 4-1 Leao. No. Po piątej bramce. No, po piątej bramce się poddał. Dobra, tu sam się prosiłem o tego gola. I 1-1.
I 2-1. Udało się przejść. Weź nie wychodź tym bramkarzem może, co? Ale z meczu jak najbardziej spoko. Mbappé dał. Strzela na 1-0. Mbappé dał. Na 2-0. I ananaski pękły. No i strzelił. Tym Ronaldo. Nawet nie czekam dalej. Ideał. Rage quit? I zajebiście. A i kolejna bramka. Znaczy nie wpada. No i Kaka! Na 1-0. I zajebiście, mamy 10 winów. Udało się wbić 10 winów podczas FUT Champions i to jeszcze speedrunując. Zaczynamy od pików 85+. Tu standardowo chujowe piki. A dalej będzie no trochę lepiej. I pik jeden z trzech ostatecznych totsów lub shapeshifterów. H, Mukiel, Royson. No to będzie gra Roysonem.
Ponad 100 tysięcy. Coś fajnego. Drugi pik. Letizier. Antony Elanga. I na koniec Mamardaszwili, którego wcale nie mam w składzie. Dobra, Letizier. Trafiona została Minge. To czas na paczkę 10 wymiennych piłkarzy 85+. No kto by się spodziewał, nic nie ma. Do pominięcia. Haaland. Trochę szkoda. Paczka dwóch piłkarzy 88+. No kto by się spodziewał, nic tu nie ma. Hegerberg. Poprzedni był i Haaland, i Hegerberg. A w tej jest jeszcze Salah. Paczka z wymiennym shapeshifterem lub totsem ostatecznym. Jest shapeshifter. Tylko jaki? Ale gówno, Ayoze Perez. Przynajmniej 9-5. Ale ja nim nie będę grał nawet. Paczka 20 piłkarzy 83+. Której też nic nie ma. I na zakończenie paczka shapeshifterów premium. Vlahović? A kto poza nim? Mapileon. Trafiłem Roysona. Nie potrzebuję małpy Leon. I jeszcze stage. Okej, Chujowicz jest chuja warty. Dobra, no to tak można to podsumować. Ważne, że chociaż Roysona udało się trafić.